Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem poruszymy temat, który no, jest wałkowany dość często, zwłaszcza ostatnio i nawet na tym kanale wraca on yy, nie tak, nie tak odświętnie, jakby się mogło wydawać, ale z tego względu, że są nowe ruchy, nowe zdarzenia, trzeba to skomentować. Chodzi o temat reparacji dla Polski za szkody wyrządzone przez władze i wojska tak zwanej trzeciej Rzeszy, która tak naprawdę trzecią Rzeszą nie była, ale tak się nazywała, ale to inna sprawa. Znowu zaczęło się głośno wokół tego tematu z dwóch powodów. No, jak już wiemy, nasz nam niemiłościwie panujący premier, tak naprawdę namiestnik Berlina w Warszawie, tak należy powiedzieć, patrząc na to, co on robi, powiedział, że jeśli Niemcy nie wypłacą odszkodowań za trzecią Rzeszę w Berlinie, bardzo przyciśnięty i obolały, to Polska to zrobi. Oczywiście mowa już o tych resztkach nieszczęsnych ofiar, które jeszcze gdzieś tam egzystują w małych liczbach, rzekomo pięćdziesiąt tysięcy. Ciężko mi coś w to wierzyć, bo biologia robi swoje, no ale dobrze. No to tutaj, jak już mówiłem, jak już nieraz mówiłem i wielu, że nie zgadzamy się na to, dlaczego mamy płacić za e, złe czyny kogoś innego, których my żeśmy się nie dopuścili, a dopuścił się kto inny. Niemniej jednak widzimy, że e, premier i jego opcja, opcja proniemiecka, finansowana i wspomagana z Berlina, w ogóle nawet o tym nie chce słyszeć, jak wspomina reparacje, to tylko z powodów nacisków społecznych i opozycji i wspomina to bardzo obolale i strachliwie, żeby nie rozdrażnić swoich moco i chlebodawców. Sama opozycja obecna wykorzystuje moim zdaniem te reparacje trochę do kampanii politycznej i nic więcej, gdyż co bardziej światli ludzie po jej stronie też zdają sobie pewnie sprawę do tego, żeby wydusić reparacje z tak potężnego państwa jak Niemcy, które ma wpływy tu i tam i kupę kasy, to trzeba też mieć kupę kasy, wpływów medialnych, silnych przyjaciół i różne grupy nacisku kulturowo-medialno-gospodarcze. Sami wiemy, że do około lat siedemdziesiątych Niemcy finansowały budowę Izraela. No też się na tym i obłowiły, bo niemieckie firmy do dzisiaj w Izraelu dobrze działają i zbijają kasę. No ale finansowali Izrael. Potem to finansowanie ustało i po latach siedemdziesiątych poza sporadycznymi przypadkami tam pojedynczych procesów, jakie tam osoby pochodzenia żydowskiego wygrały z Niemcami i dostały jakieś odszkodowania, w sumie dla niemieckiej gospodarki symboliczne, jakieś tam wypłaty dla robotników przymusowych pod koniec lat dziewięćdziesiątych, dla Niemców to tam <laughs> pestka, to nic się większego nie stało. Ale w zamian za to, że Niemcy sfinansowali Izrael i parę żydowskich organizacji, oczywiście też na tym zarobili, zarobili coś więcej. Zarobili ugodę ze środowiskami żydowskimi, plus przy każdej kłótni, która się teraz tyczy mm, odpowiedzialności za zbrodnie trzeciej Rzeszy, To są tylko organizacje żydowskie i to państwo lub naród, które one zaatakują, a w tej całej kłótni, w dyskusji nie ma Niemiec. Jest to wielki sukces upartej, realizowanej od y, zakończenia drugiej wojny światowej polityki niemieckiej, y, która opiera się na y, wymazaniu ze świadomości udziału Niemiec w tych zbrodniach. Widać, że toporny walec biurokracji pruskiej plus pieniądze silnej niemieckiej gospodarki i stypendia dla wielu humanistów, zwłaszcza po świecie, czynią swoje. I tutaj Niemcy mają niepospolity sukces, gdyż w tych dyskusjach o odpowiedzialność za zbrodnie drugowojenne już Niemiec nie ma. Poza tym, jak się jakoś Polska ostatnio upomniała słowami prezydenta i jego okolicy o reparacje, to nagle rąbnęły nas w ucho organizacje żydowskie, w tym same Yad Vashem, i powiedziało, że Polacy to, to są niedobrzy, zmuszali jej od razu do noszenia gwiazd, opasek czy czegoś tam jeszcze. Oczywiście jest to bzdura wierutna, ale nieważne, że to jest bzdura, ważne, żeby wylewać na kogoś wywrotkę z pomyjami. I moim zdaniem ta wywrotka z pomijami, z pomyjami ze strony żydowskiej została wylana na nas, dlatego że kolega Hans zadzwonił z Niemiec do kolegi Moshe w Izraelu. Moshe, Polacy znowu podskakują, weź ich tam trzepnij w ucho, żeby siedzieli cicho, chcemy mieć spokój. I tak to działa, gdyż, jak to już mówiłem, dobre imię i dobre układy u żydostwa Niemcy sobie zwyczajnie po drugiej wojnie światowej do lat początku lat siedemdziesiątych kupili i teraz zwyczajnie procent im z tego skapuje, z tej inwestycji. Była to inwestycja kupienia sobie spokoju, dobrego imienia i interesów na przyszłość. Niestety wyszło to Niemcom bardzo dobrze. Kolejnym ważnym takim powodem, dlaczego ten temat reparacji idzie tak, a nie inaczej, jest to, że Polska nie ma żadnej siły gospodarczej, medialnej, społecznej czy militarnej, żeby Niemcom jakoś zagrozić, czy ich tak naprawdę boleśnie nacisnąć. Biorąc pod uwagę stopień zależności, teraz nawet i rządu, ale naszej zależności gospodarczej od gospodarki niemieckiej, to siedzimy u nich w kieszeni. Dlatego takie podskakiwanie, podno- pokazywanie im rachunków za szkody i tak dalej jest zachowaniem może obliczoną na wewnętrzną kampanię wyborczą, że będziemy omamiać ludzi, że proszę, Niemcy nam tu, jak wygramy, Niemcy nam tu zapłacą odszkodowanie i będziemy opływać w luksusy, ale w rozrachunku międzynarodowym nie ma żadnego znaczenia, tylko pokazuje nas jako pieniaczy i awanturników, a i widzimy, że Żydzi też grają z Niemcami do naszej bramki. Jak Niemców wkurzymy, dzwonią do Izraela i mamy rąbnięcie w ucho od strony żydowskiej.
Warto jeszcze jest zauważyć ciekawą zależność, jak się prześledzi gazety, zwłaszcza brytyjskie, ale także alianckie, podczas drugiej wojny światowej po konferencji w Teheranie nagle zaczęto Polsce wypominać jakieś antysemityzmy, jakieś izmy, rasizmy. Zawsze kiedy alianci chcą nam dokopać, czy się nas pozbyć, sprzedać nas Rosji czy Niemcom, to zaczynają o nas źle smarować. No i to wszystko się jakoś obecnie niebezpiecznie zbiega. Miejmy to na względzie i nie dajmy się żadnej stronie politycznej ogłupić. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.